Dzień dobry najmilsi. Mój dzisiejszy odcinek nazwałam trochę kontrowersyjnie. Na co nam lektury obowiązkowe? Innymi słowy lektury ogwiazdkowane. No bo z takim pytaniem bardzo często stykam się, e, głównie wśród maturzystów, ale przecież wy też macie listę lektur obowiązkowych, czyli takich, których treść obowiązuje was w całości, bądź w części, w zależności od tego, co jest omawiane. I w innych moich odcinkach mówiłam o takiej uniwersalnej, ponadczasowej wartości tych lektur ogwiazdkowanych, ale dzisiaj chciałabym Wam udowodnić, że znajomość lektur ogwiazdkowanych jest kluczem do napisania wartościowej pracy egzaminacyjnej. Czyli w gruncie rzeczy, znając te lektury, nie musicie wcale martwić się o to, do jakiej innej książki mogłabym się czy mógłbym się odwołać, bo te lektury są tak dobrane, żeby każdy potencjalny temat egzaminacyjny dało się napisać w zasadzie w oparciu o dobrą znajomość lektur ogwiazdkowanych. Myślę, że to jest z jednej strony oczywiste, a z drugiej strony może być dla niektórych odkrywcze. I za moment Wam to udowodnię. Wypisałam sobie tutaj siedem takich tematów, które były podczas egzaminów. Głównie chodzi mi o tematy rozprawek bądź też przemówień, ale to także tekst argumentacyjny, których, które pojawiły się dla absolwentów szkoły podstawowej w ostatnich latach. To są te egzaminy właściwe, czy też egzaminy próbne. I za moment udowodnię Wam, że da się te tematy napisać wyłącznie w oparciu o lektury ogwiazdkowane i żeby sobie utrudnić zadanie, o te lektury ogwiazdkowane, czyli obowiązkowe, wymagane po tej zmianie ministerialnej, czyli w tej okrojonej formie, że zdajecie egzamin zgodnie z wymogami egzaminacyjnymi. Pamiętacie, że wówczas na przykład w minionym roku wypadło tam kilka tych lektur z tej listy obowiązkowej. Pierwszy temat. Ja zacznę tak naprawdę od końca. W trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie. No i proszę Państwa, pierwsza na liście opowieść wigilijna Charlesa Dickensa. Czy posłuży mi? No tak, proszę Państwa, w trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie i nie mam tu na myśli Ebenezera Scrooge'a, tak, bo to jest taka pierwsza myśl skrótowa, ale co tam o tym Ebenezerze? A ja, proszę Państwa, chciałabym, żebyście pomyśleli o Bobie Cratchicie, który tak naprawdę traktowany wyjątkowo okrutnie przez swojego e, pracodawcę w domu, w czasie świąt, w czasie biedy, mając tak naprawdę dużo podstaw do narzekania, jednocześnie, no, jakby chce dobrze, życzy mu dobrze, prawda, cieszy się i Jest takim człowiekiem pogodnym, chce, aby te życzenia, ta, ta dobra myśl jednak mu towarzyszyła w odniesieniu do swojego pracodawcy, więc poznajemy go jako człowieka o bardzo dobrym sercu. Zemsta Aleksandra Fredry. W trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie. Tutaj troszeczkę w negatywnym sensie Papkin, który ma oczywiście <laughs> prawda, spełnić to, co poleca mu Cześnik, ale tak naprawdę w trakcie bójki o mur chowa się za załomem, bo się tak bardzo boi. Czyli tutaj widzimy już, że no niestety jest on raczej tchórzem. Jan Kochanowski i jego treny, dajmy na to, no trudna sytuacja, to też w sumie w tym wypadku raczej jego ból, cierpienie po stracie córeczki Urszulki pokazują, że jednak to, co o sobie myślał, że jest człowiekiem odpornym na wstrząsy i tę odporność daje mu życiową, życiowa mądrość, zdobyta wiedza, no niestety okazuje się, że nie. Z Adama Mickiewicza trudna sytuacja, to już pominę cały zestaw, proszę Państwa, utworów, weźcie pod uwagę tylko Redutę Ordona. Ordon przecież w tym utworze wysadza się razem z tą bronią i to też poznaje samego siebie w takiej sytuacji, czyli tą swoją skłonność do, do poświęcenia, ale też i pana Tadeusza, kiedy to po zajeździe na Sopliców, Soplicowie, którzy mają prawo czuć się urażeni i wykorzystać sytuację, że Moskale aresztują najeźdźców, to jednak Soplicowie, zwłaszcza sędzia Soplica, jednak chce bronić swoich <laughs> sąsiadów, czyli też tutaj poznajemy, jakim on tak naprawdę jest człowiekiem. Quo Vadis, no i tu Marek Winicjusz starający się o Ligię, poznaje samego siebie, to, że miłość go odmienia. Balladyna, trudna sytuacja i Kirkor, który walczy za króla Popiela trzeciego. Przecież jest taki moment, w którym to Kirkor może objąć rządy w Gnieźnie, a jednak mówi, że ta walka to wszystko ma być właśnie dla Popiela trzeciego. No, moi drodzy, w Kamieniach na szaniec chyba już nie muszę tutaj mówić o tym, jak bardzo trudna była sytuacja wojny dla chłopców i jak wiele potrafili z siebie dać. A zatem, moi drodzy, widzicie, że w oparciu o te lektury da się napisać ten temat. W każdym jest coś, co zasługuje na podziw. I ja tylko tutaj wspomnę, w opowieści wigilijnej znowu podałabym Boba Cratchita. W przypadku zemsty podziwiam Klarę, która zachowuje taki zdrowy rozsądek, nie daje się namówić na ucieczkę Wacławowi. W utworach Jana Kochanowskiego na podziw według mnie zasługuje jego ogromna wiedza, która wynika chociażby z pieśni czy wybranych fraszek. W Kamieniach na szaniec odwaga i braterstwo chłopców. W Reducie Ordona także poświęcenie i bohaterstwo Ordona. W Dziadach części drugiej na podziw według mnie zasługuje to, że te dusze, które przybywają, dusze dzieci są w stanie przyznać tak naprawdę, że życie, że ta kara, która je spotyka, prawda, jest wynikiem tego, że ich życie było zbyt takie łagodne, zbyt delikatne. W Małym Księciu, Mały Książę przecież też wskazuje, że najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Dla mnie tym, co najbardziej zasługuje na podziw w Małym Księciu, jest jego niesłabnąca miłość do róży, mimo tego, czego z jej strony doświadczył. W Quo Vadis bardzo mi się podoba postać, no wiele postaci, na przykład Petroniusza, jego taki, powiedziałabym, uczciwy stosunek wobec samego siebie, ta umiejętność, inteligencja radzenia sobie z Neronem. W Balladynie na mój podziw, proszę Państwa, też jest postać, która na mój podziw zasłużyła. Na pewno jest to Kirkor, chociaż niestety zamordowany przez swoją małżonkę, zabity. Ale też, proszę Państwa, Popiel Trzeci jest taką postacią, która według mnie zasługuje, czyli pustelnik na podziw, tak? Bardzo mądry człowiek. W Latarniku, proszę Państwa, sam latarnik, sam Skawiński jest dla mnie tym, kto zasługuje na podziw, dlatego że zobaczcie, jak długą podjął drogę, ile zmieniał e, miejsc pobytu, ilu się imał zajęć, byle tylko tak naprawdę to jego życie miało sens, było wartościowe i z jaką godnością, jaką godnością odebrał informację, że niestety po wypadku musi opuścić Aspinwall. Książki i źródło mądrości. Proszę Państwa, nie inaczej. Czego dowiadujemy się z każdej z tych lektur obowiązkowych? Tutaj nawet nie będę wymieniać tytułami, ale wystarczy, że wymienicie którąkolwiek z nich i zawsze z niej płynie jakiś morał. Z pana Tadeusza mogę du- bardzo dużo wyczytać na temat dawnych obyczajów szlacheckich. Z, z opowieści wigilijnej mogę się dowiedzieć, że każdy człowiek zasługuje na drugą szansę i może się zmienić. Zemsta uczy mnie, że tak naprawdę właśnie sąsiedzkie, jakieś takie kłótliwe charaktery nie prowadzi to do niczego dobrego. Najlepszym rozwiązaniem zawsze jest zgoda sąsiedzka. Kamienie na szaniec pokazują mi wartość braterstwa i lojalności. W Świteziance na przykład mogę się dowiedzieć, że jednak nieuczciwość i niewierność stają się przyczynami klęski. Quo Vadis pokazuje mi Rzym za czasów pierwszych chrześcijan. Z kolei Balladyna pokazuje mi, że nigdy nie ma tak, iż zbrodnia zostanie bez kary, bo nawet największa zbrodniarka mimo wszystko ponosi jakieś konsekwencje. Optymizm i zaufanie do ludzi utrudniają czy ułatwiają życie. Proszę Państwa, Ebenezer Scrooge. Optymizm Wacława z Zemsty. Przyjacielskie nastawienie chłopaków z Kamieni na szaniec. Optymistyczne, przyjacielskie nastawienie małego księcia do innych ludzi. No proszę Państwa, w każdej lekturze coś znajdziecie. Chodzenie z głową w chmurach to cecha młodości, czy taki był czas e, tych marzeń dla bohaterów. I tu oczywiście nie możemy się zgodzić. Mamy bardzo wielu młodych bohaterów, dla których czas młodości nie był tylko tym e, okresem chodzenia z głową w chmurach. I nie mam tu na myśli wyłącznie Kamieni na szaniec. Zwróćcie uwagę, że Tadeusz Soplica przecież ma dwadzieścia lat, a jednak na skutek wydarzeń, na skutek tego, co dzieje się po zajeździe, musi wyruszyć już, wyjechać później z Soplicowa i wziąć udział w tych wojnach. Dołącza przecież do legionów generała Dąbrowskiego. Mały Książę jest przecież tylko dzieckiem, <laughs> a tutaj również są różne rozterki i zmartwienia na swojej planecie. Musi dbać o to, żeby nie rozwijały się baobaby, cierpi z powodu zachowania róży. Na pewno um, młodość nie jest czasem chodzenia w, z głową w chmurach dla Aliny, bohaterki um, dramatu Balladyna. No proszę Państwa, na pewno też nie może tak być w przypadku Skawińskiego z Latarnika, bo, bo jego młodość to czas powstania, więc proszę Państwa, tutaj też wystarczą lektury obowiązkowe. Czy wspomnienia to jedyny wehikuł czasu, jakim dysponujemy? No i tutaj ja się nie zgadzam, ale na czym polega tak naprawdę zadanie? Odwołałabym się do tych wszystkich lektur, które tu z tych obowiązkowych odnoszą się do czasów historycznych i dzięki temu, że plastycznie przedstawiają pewne wydarzenia historyczne, na przykład Quo Vadis, pewne y, zwyczaje, na przykład Pan Tadeusz. Ja już bym miała gotową y, odpowiedź, że nie tylko wspomnienia to wehikuł czasu, także książki, lektury przenoszą nas w czasie, pokazują nam te odległe czasy. No i oczywiście warto pomagać ludziom. Opowieść wigilijna jak najbardziej, Kamienie na szaniec, proszę Państwa, Pan Tadeusz, Mały Książę, Quo Vadis i tak dalej, i tak dalej. W gruncie rzeczy każda z tych lektur ogwiazdkowanych, znajomość, dobra znajomość tych lektur, nawet po tej okrojonej już liście w związku z wymaganiami egzaminacyjnymi i ich zmianą, to jest, proszę Państwa, coś, co musicie znać po to, żeby napisać zasadniczo każdy temat. Nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek tematy były tak konstruowane, abyście musieli wyszukiwać w pamięci nie wiadomo jakich lektur. I to przede wszystkim chcę Wam przekazać, że to nie jest tak, że musicie uczyć się motywami, że musicie uczyć się jakoś niesamowicie dużo o epoce, czy o wielu utworach albo wierszach. Wystarczy bardzo dobrze opanować lektury obowiązkowe. Każdy temat jesteście w stanie napisać dzięki temu. A zobaczcie, tak na dobrą sprawę nie policzyłam tych lektur, ale ich jest, no utwory Kochanowskiego policzę jako jedno. Coś około dwunastu? Może się to źle policzyło, pomyliłam się z liczeniem, ale no część z nich to tak naprawdę utwory wierszowane, krótkie. Więc, moi drodzy, to nie jest żaden wielki wysiłek, żeby je opanować, żeby je zapamiętać. Szczerze Wam to polecam. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka.